No właśnie, mamy stanąć twarzą w twarz z Putinem, co absolutnie nie jest w naszym interesie, ale wydaje mi się, że polityka władz warszawskich jest właśnie taka, że władze warszawskie chciałyby, żeby Polska stała się stroną tej wojny. Od siedemnastego kwietnia tego roku, czyli od kilku dni, trwa tak zwana kwalifikacja wojskowa. Ona ma się zakończyć dwudziestego pierwszego lipca tego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, i w tej kwalifikacji wojskowej, którą można uznać za przygotowaniem do poboru, ma być objętych tą kwalifikacją dwieście trzydzieści tysięcy Polaków. No to spora grupa jak na armię polską, to znaczy grupa tych rezerwistów jest większa niż obecnie armia polska, czyli jak gdyby co najmniej podwojenie, podwojenie ilości żołnierza na terenie Polski. Jak pan ocenia nie politykę ukraińską, nie politykę rosyjską, ale politykę polską wokół tego konfliktu? To jest to de facto konflikt pomiędzy Rosją a państwami NATO.
Dokładnie. Natomiast postawa naszego dowództwa wojskowego i politycznego to jest nieodpowiedzialna prowokacja, stała prowokacja przeciwko Rosji. My, dla nas byłoby najlepiej, gdybyśmy poszli czwórkami na wschód i rozgromili tych wrednych Rosjan. Taka poetyka dominuje właśnie w komentarzach w naszych mediach i naszych tak zwanych obserwatorów wojskowych. My będziemy gorzko tego, tego żałować, że znajdując się na pierwszej linii frontu, sami wchodzimy na teren bitewny. Tu było cały szereg okoliczności, gdzie właśnie rakiety i bomby spadały między innymi na terytorium Polski. Tutaj ta słynna w Przewodowie, tak, ten mord i tak dalej.
W Przewodowie, tak?
Natomiast z komentarzy internautów można wyczytać, że Rosjanie już mają wycelowane lufy na lufy dział, dział bomb atomowych, nuklearnych na dwa miejsca w Polsce. Jasionka to lotnisko amerykańskie pod Rzeszowem i gdzieś tam w Powidz w Wielkopolsce. No i jeszcze dochodzi do tego ściana wschodnia. Nie, nie, nie ma co udawać, że tam nie mamy umocnień także właśnie anty, anty antyrosyjskich, antyamerykańskich. Jeżeli wojna się zacznie, to niewątpliwie strona przegrywająca sięgnie po najgorsze z posiadanych możliwości zbrojnych.
Panie Henryku, na zakończenie to, co się dzieje w polskiej polityce momentami są rzeczy niepokojące. Ja powiem o mniej znanym fakcie. Do Finlandii, do pani premier Finlandii, ta, która wprowadza Finlandię do NATO. Zresztą już przestała być premierem parę dni temu, ale do pani premier Finlandii pojechała delegacja polskich parlamentarzystów, zarówno do polskiego Sejmu, jak i do Europarlamentu. Byli to posłowie lewicy. Biedroń, Śmieszek, Nowicka, Kretkowska. Po co pojechali do Finlandii? Żeby domagać się dla Polski finansowania aborcji Polek na terenie Finlandii. Żeby po prostu Polki nie musiały szukać w innych miejscach aborcji, tylko żeby ta aborcja była tania, a najlepiej bezpłatna na terenie Finlandii. Czy nie uważa pan, że i z punktu widzenia moralnego, a, a także z punktu widzenia politycznego takie działania ocierają się o zdradę Polski, no i są z gruntu no, niemoralne?
Ja takie drastyczne pociągnięcia naszych dzielnych lewaków zawsze staram się na, na początku interpretować jako tak zwane fake newsy, czyli żarty.
No ale mamy zdjęcia ze spotkania z tymi osobami, które wymieniłem, z panią premier Finlandii.
Tak, nie wiedziałem,
I rozmowy na temat aborcji dla Polek.
nie wiedziałem o tym, a jeżeli takowe zdjęcia istnieją, to nie ma żadnej dyskusji. Ale to przecież mieści się w normie postępowania naszego lewactwa, szeroko rozumiętego, rozumianego na wschodzie i na zachodzie, w Unii i w Niemczech. To jest polityka antypolska i one tam pojechały robić taką politykę antypolską. Wiadomo, że to są kobiety, które mają nie po kolei w głowie w sensie, w sensie patriotyzmu, godności kobiety, godności człowieka, godności dziecka i tak dalej. Chodzi o rozbicie rodziny w każdej, na każdym polu, w każdej dziedzinie. I tutaj one sięgają po aborcję, która jest najbardziej nośnym argumentem do siania niepokojów w naszym kraju. Ja byłbym zdziwiony, gdyby coś takiego się nie pojawiło, a nie dlatego, że się pojawiło.
No i tym smutnym e, akcentem, że e, po to, żeby zabijać najmłodszych, nienarodzonych jeszcze Polaków, część polskich polityków jeździ do innych rządów, prosząc o, te, o, tą, o tą zbrodnię, ale także o pieniądze na tą zbrodnię. No to jest kompletnie żenujący fakt i skandaliczny.
To jest zdrada i dywersja, krótko mówiąc.